A zatem startujemy, słuchajcie, z 10 zasadami, które powinno mieć dobre zaplecze. Zaplecze to nie miejsce, więc nie mylmy tych dwóch pojęć. Miejsce to jest wasz rewir, w którym wy żerujecie, w którym wy obracacie się wśród ludzi. Jest to, powiedzmy, ten ekwiwalent jakiejś tam aglomeracji z lotniskiem. Tam, gdzie tych ludzi jest dużo, gdzie ich się dużo kumuluje. Natomiast zaplecze to jest wasze miejsce intymne, prywatne, które jest tylko wasze i w którym wy przede wszystkim jesteście sami. I to jest podstawowy warunek zaplecza. Nie może być rodzina, która ci suszy głowę, czemu tak późno do domu wróciłeś. Nie może być współlokator, który brzęczy, że czy tam gary niezostawione, nieumyte w zlewie zostawiłeś. Cokolwiek z tych rzeczy nie ma prawa istnieć w waszym zapleczu. Jakiekolwiek wpływy z zewnątrz, czynniki zaburzające intymność, psujące waszą reputację, wasz wizerunek, to wszystko powinno być z zaplecza usunięte. I teraz pamiętajcie, że zaplecze to jest wasze miejsce kreatywnego bałaganu, czyli tu może być tam coś złamane, tam coś nieuporządkowane, to nie ma znaczenia, dlatego że tak jak w waszym biurze czy w waszej firmie, która też jest ekwiwalentem tego zaplecza, będziecie tutaj gościć ludzi potencjalnie nowych, waszych partnerów biznesowych, którzy chcą coś z wami zrobić. I dlatego to miejsce musi być w jakiś sposób ciekawe, ono nie może być statyczne. Przyszła, słuchajcie, fauna. Fauna jest, słuchajcie, świetnym przykładem, już pomijając tą smycz i tego bad boya z tym malutkim szczeniaczkiem, ale obserwując faunę, którą macie w waszym zapleczu, jesteście w stanie zobaczyć pewne mechanizmy przyrodnicze, które was też spotkają, bo ile życie takiego kotka to 8-10 lat, a waszego 80, to pewne mechanizmy nasze, dlatego że też jesteśmy zwierzętami w pewnej formie, zobaczycie jak na dłoni i to was dużo nauczy. O florze to nawet nie trzeba, słuchajcie, wspominać, dlatego że już jedno i drugie wymaga pewnej obowiązkowości, ale flora poza własnym jedzeniem, czymś wyjątkowym i waszym wizerunkiem jako osoby, która potrafi o to zadbać i potrafi w harmonii z przyrodą się odnaleźć, daje wam poczucie takiej świeżości, poczucie wyciszenia. To systematyzuje wasze wszystkie uczucia, energię i daje wam stan relaksacyjny, który jest korzystny dla osób, które to wasze zaplecze przychodzą. I teraz, o ile takie zaplecze może być trudno wam zdobyć z kawałkiem terenu w dobrym miejscu, dlatego że zaplecze nie może być za daleko, pamiętajcie. Zaplecze nie może być 150 km czy 2 godziny jazdy samochodem od miejsca waszego działania, rewiru, bo partner biznesowy się zniechęci i powie, że nie ma czasu, kobieta wam ostygnie, zanim tu przyjedzie i wszystko, co będziecie chcieli użyć z zaplecza, no spali na panewce. Więc zaplecze musi być blisko i wiadomo, że trudno jest osiągnąć stan posiadania obiektu z terenem, natomiast no, tak jak wspomniałem, to on jest trudny w Polsce, tutaj w innych <laughs> krajach. W Europie to jest dużo łatwiejsze, dlatego że życie jest normalniejsze, no ale to nie jest temat na ten film. I ostatnia w tej pierwszej części cecha zaplecza to jest ten niedookreślony stan, czyli to nie tylko jest stan dynamiczny, ale on jest niedookreślony jako wizja, czyli jakieś puste przestrzenie, jakieś nieskończone projekty, pustka, którą człowiek, który przychodzi, ma na twarz poczucie, że on może tutaj coś wnieść, dopełnić krajobraz, może się czymś z wami podzielić. I to świetnie działa nie tylko na waszych partnerów biznesowych, ale przede wszystkim na kobiety. Słuchajcie, jak ja obudziłem się w swoim niewykończonym domu w Osłoninie z betonowymi ścianami, ze stanem deweloperskim, to nie mogłem się nadziwić, jak to jest, że dosłownie po miesiącu kiedyś tam rozpaliłem przez internet tłumy najfajniejszych dziewczyn, jacyś ciekawi ludzie, to wszystko zaczęło walić drzwiami i oknami, wskakiwać do sypialni <laughs> i to jest efekt właśnie tego zjawiska niedookreślonej przestrzeni, którego większość ludzi nie doszacowuje. Tam, gdzie jest niedookreślona przestrzeń, tam ludzie czują, że mogą coś wnieść, mogą coś wykreować, wszystko, czego nie mogą wykreować w swoich statycznych krajobrazach, wśród swojej rodziny, w swojej małej społeczności, w swojej pracy, gdzie są tak przyduszeni regułami i poukładanym światem, który jest, że ich to po prostu obrzydza, zniechęca, oni chcą stamtąd uciekać. Uciekają wtedy do was. Taki prosty mechanizm. Tu zrobimy przerwę przed następną piątką.